Jesteś rodzicem, dziadkiem albo znajomym kogoś urodzonego po 1995 roku? Nie rozumiesz ich wyborów, sposobu myślenia, podejścia do pracy, relacji i życia? Pokażemy Ci 20 różnic, które dzielą pokolenie Z od wcześniejszych generacji i 20 wskazówek, jak możesz na te różnice reagować z większym zrozumieniem i spokojem. Pokolenie ekranów. Zetki od najmłodszych lat żyją w świecie cyfrowym. Dla nich telefon, internet i aplikacje to coś tak naturalnego, jak dla nas telewizor. Wskazówka. Zamiast krytykować ich ciągłe siedzenie w telefonie, spytaj: pokaż mi, co tam ciekawego czytasz albo oglądasz. Liczy się autentyczność, nie pozycja. Nie przyjmują autorytetu tylko dlatego, że ktoś jest starszy. Liczy się dla nich prawda i szczerość, a nie tytuł czy wiek. Wskazówka. Buduj autorytet relacją i szacunkiem. Nie stawiaj się ponad, tylko obok. Praca to nie wszystko. Zetki nie chcą życia tylko dla pracy. Szukają balansu między życiem prywatnym a zawodowym. Wskazówka. Zamiast mówić najpierw praca, potem przyjemności, zapytaj, co ci daje frajdę w tym, co robisz. Potrzebują sensu. Dla nich praca, nauka czy nawet zakupy muszą mieć sens i wartość. Wskazówka. Zamiast narzucać rozwiązania, spytaj, dlaczego to dla ciebie ważne. Komunikują się inaczej, nie dzwonią, wolą pisać. Czasem wystarczy jedno emoji, by wyrazić całą emocję. Wskazówka: nie bierz tego osobiście, zapytaj, czy możesz się z nimi kontaktować po ich niemu. Nie boją się mówić o emocjach. Rozmawiają otwarcie o psychice, stresie, terapii. Dla nich to normalne. Wskazówka: nie oceniaj, nie bagatelizuj. Zapytaj, chcesz pogadać? Słucham. Wrażliwość społeczna. Interesują się tematami takimi jak równość, prawa mniejszości, ekologia. To dla nich realne sprawy, nie modne hasła. Wskazówka. Nawet jeśli masz inne poglądy, okaż ciekawość zamiast oporu. Nie uznają, bo tak. Potrzebują sensu także w rozmowie. Nie zadowalają się odpowiedzią, bo tak trzeba. Wskazówka. Tłumacz swoje decyzje. Daj im kontekst. To buduje zaufanie. Inne podejście do pieniędzy. Nie zawsze stawiają na stabilność. Wolą elastyczność, rozwój, wolność. Wskazówka. Opowiedz, jak ty uczyłeś się zarabiać, ale nie oceniaj ich ścieżki. Cierpią przez porównania. Media społecznościowe są dla nich źródłem inspiracji, ale i presji. Ciągle porównywanie się męczy. Wskazówka. Pomóż im zbudować własne standardy, nie te z Instagrama. Nie chcą być oceniani. Są bardzo wyczuleni na ocenianie i krytykę, szczególnie jeśli nie towarzyszy jej zrozumienie. Wskazówka. Zamiast mówić źle robisz, spróbuj, a co kierowało tobą, gdy tak postąpiłeś? Potrzebują przestrzeni, cenią niezależność, swobodę decyzji, możliwość wyrażania siebie. Wskazówka. Daj im oddech, pokaż, że mogą się rozwijać przy tobie, nie mimo ciebie.
Nie lubią porównań do przeszłości. W twoim wieku to już pracowałem na 2 etaty. Działa jak strzał w kolano. Wskazówka. Zamiast porównywać, spróbuj zrozumieć, co dla ciebie jest dziś najważniejsze. Uczą się inaczej. Nie siedzą nad książką, wolą kursy online, wideo i podcasty. Wskazówka? Spytaj, jak się uczą. Może nawet podsuną ci coś wartościowego. Chcą być wysłuchani. Nie oczekują wykładów, chcą rozmowy, wymiany zdań. Wskazówka. Mniej mówienia, więcej słuchania. To naprawdę działa. Doceniają feedback, nie rozkazy. Lubią jasne, szczere informacje zwrotne, ale nie lubią być ustawiani. Wskazówka? Zamiast rozkazywać, dziel się refleksją. Zauważyłem, co o tym sądzisz? Lubią działać szybko i konkretnie. Nie cierpią lania wody, liczy się przekaz, nie forma. Wskazówka? Mów jasno, bez owijania. Lepiej krótko i rzeczowo niż długo i moralizująco. Szukają partnerstwa, nie hierarchii. Chcą czuć się traktowani jak równi, nawet jeśli są młodsi. Wskazówka? Daj im przestrzeń do decyzji. Pozwól się czasem pomylić. Potrzebują bezpieczeństwa emocjonalnego. W niepewnym świecie szukają stabilnych ludzi. Nie idealnych, ale obecnych. Wskazówka. Bądź tym, kto nie ocenia, nie wyśmiewa, tylko po prostu jest. Szanują tych, którzy ich szanują. Jeśli czują się traktowani z góry, zamykają się. Jeśli widzą szacunek, otwierają się. Wskazówka. Traktuj ich z takim samym szacunkiem, jakiego sam oczekujesz. Pokolenie Z to nie trudne dzieciaki. To młodzi ludzie, którzy szukają swojej drogi w świecie, który bardzo różni się od tego, w którym my dorastaliśmy. Nie musisz znać każdego trendu, nie musisz rozumieć TikToka, memów czy słów jak cringe, ale możesz być obecny, ciekawy i otwarty, bo relacje nie opierają się na tym, co kto wie, tylko na tym, kto chce być blisko. Jeśli ten film dał ci do myślenia, udostępnij go komuś, komu też może pomóc. A może masz własne doświadczenia z zetkami w rodzinie? Zostaw komentarz, czy coś cię zaskoczyło, rozbawiło, a może poruszyło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.